Hejka kochani. <laughs> Ja dzisiaj znowu w roli kretki. Dużo było pytań takich, żeby założyć własny kanał o gotowaniu. Słuchajcie, ja nie mam zielonego pojęcia na temat gotowania. Ja po prostu wam postaram się przekazać to, co ja wiem, co może nie wiem, no co potrafię ugotować. I nie jest dużo tego, no ale spróbujemy, zrobimy jakąś tam następną playlistę, żeby wszyscy byli szczęśliwi i zadowoleni. A co dzisiaj? Takim głównym, nie wiem, no <laughs> pytanie, co na śniadanie. Więc u mnie w domu zawsze było w ten sposób, że jak było śniadanie, to praktycznie nigdy nie było wiadomo, co na to śniadanie zrobić, bo to jest taki temat, że no niewiele jest tych możliwości. Jakby nie patrzeć, no to zazwyczaj tam jak weekend jakiś przychodził, to był, nie wiem, no był pełny stół i jakieś tam twarożki, jakieś tam kanapki, jakieś tam bułki na ciepło i tym podobne rzeczy. Tutaj w Stanach nie ma czegoś takiego. Nie ma czegoś takiego właśnie, że są rzeczy typu, no nie wiem, no tak jak właśnie w Polsce, że się siadało i że były jakieś tam, no nie wiem, twarożek z cebulką i ze śmietaną, czy tam ze szczypiorkiem, jakieś tam wędliny, jakieś tam inne rzeczy. Tylko tutaj bardziej to wszystko jest nastawione na taki posiłek, który po prostu można dostać, zjeść i iść dalej, nie? Bo zazwyczaj jest tak, że ludzie na przykład w weekendy to nie gotują sobie śniadań, tylko zazwyczaj chodzą gdzieś tam do knajp. Także no takimi głównymi daniami to są jakieś tam tosty, jakieś tam te właśnie francuskie tosty, jakieś tam pancakes to są takie właśnie racuchy, albo jakieś tam omlety, albo jakieś, no nie wiem, no jajka w różnego rodzaju postaci. I w innych stanach na przykład jest tak, że jak się idzie na obiad, na śniadanie, to się dostaje właśnie śniadanie, obiad i kolację w jednym posiłku, czyli tam są jakieś tam jajka, ziemniaki, steki i tym podobne rzeczy. Ja wam dzisiaj pokażę, jak zrobić właśnie te pancakes. To są takie racuchy i właśnie one, tylko że one są na słodko. Ja wiem, że nie wszyscy preferują śniadania na słodko, no ale są niektórzy, którzy właśnie, są niektórzy, którzy, są ludzie, którzy właśnie Nie sprawia im żadnego problemu jedzenia na słodko śniadań. Ja jestem między innymi jedną z nich, także czasami nawet mam coś takiego, że z największą przyjemnością. I jak widzicie, nagrywam to sam, bo Ania jeszcze śpi, u nas jest rano i to jest taka niespodzianka dla niej, śniadaniowa, także zobaczymy, jak mi to wyjdzie. Pokażę Wam dzisiaj dwa rodzaje tych właśnie racuchów. To będą racuchy z jagodami i właściwie to jest borówka amerykańska, a nie jagody. No i zwykłe bez. Także to są, te racuchy to będą racuchy maślane, bo będę używał maślanki zamiast mleka do nich. Także no zobaczymy, jak mi to wyjdzie i co? Zapraszam do gotowania. Ok, a więc co nam będzie potrzebne? Zwykła mąka. Dwa kubeczki zwykłej mąki. Ja Wam i tak, i tak później dam, podam Wam cały zestaw i przepis, co jest potrzebne i ile, i jak, i co. Mąka, masło, niesolone masło. Do tego proszek do pieczenia, jajca, zwykła sól, cukier, soda do pieczenia. No i oczywiście na koniec jeszcze będzie, prawda, dwa kubeczki nam będą potrzebne naszej maślanki. Ja używam takiej zwykłej maślanki, co u nas można kupić w Publixie. No i co? Zaczynamy! Mamy tą naszą, prawda, już tutaj mąkę. Do mąki wsypujemy wszystkie suche produkty, czyli będziemy wsypywać pół kubeczka cukru. Proszę bardzo. Do tego pół kubeczka cukru wsypiemy pół łyżeczki soli. Pół łyżeczki soli poszło. Do tego pół łyżeczki soli i reszty naszych produktów wsypujemy 2,5 łyżeczki proszku do pieczenia. Czyli będzie, ja mam akurat tutaj pół łyżeczką, czyli będzie raz, dwa, trzy, cztery i trochę. Dobra. Potem wsypujemy pół łyżeczki naszej sody.
No i generalnie nasz suchy, prawda, prowiant już mamy gotowy. Teraz bierzemy łyżkę, ewentualnie coś innego i to wszystko mieszamy. Nie używajcie żadnych mikserów, bo nie warto. Później ja wam powiem dlaczego. Bo jak już później będziemy dodawać nasze wszystkie, prawda, produkty razem, czyli mokre i suche, to będzie w ten sposób, że porobią wam się grudki w tej naszej masie, ale to dobrze, bo jeżeli jest za dobrze wymieszane, wtedy te nasze racuchy nie wyjdą takie, te pancakes, one nie wyjdą takie fajne, puszyste, tylko będą bardziej jak, nie wiem, no jak zeluwa. Także to jest nasz suchy towar już, prawda, tutaj wymieszany. Następnie do następnej miseczki wsypujemy nasze, prawda, mokre produkty. Czyli nasze masło. Teraz z masłem musimy zrobić w ten sposób, że musimy je rozpuścić, ale nie możemy doprowadzić tego masła do, no nie wiem, do wrzenia, do pieczenia. Tylko ono musi być, prawda, musi się zrobić z tej masy stałej, musi się zrobić liquid. Także musi się zrobić ciekła masa. Także ja to, prawda, wstawiam u siebie do mikrofalówencji i co robimy? Wciskamy butter, proszę bardzo, i start. Jak to nam się, prawda, robi, to my zajmiemy się następną rzeczą, czyli jajkami. Jajka rozbijamy do misencji. Dwa jajka, jak mówiłem. To znaczy, to jest w ten sposób, że w zależności ile wy chcecie robić tego wszystkiego, to tyle wam będzie potrzebne właśnie tam jajek, czy tam mąki, czy tam masła, czy to już musicie sami na własne oko i na własny, prawda, ilość tych racuchów zrobić. Co robimy? Jajka musimy rozbić, czyli co? Mamy, że tak powiem, ściepaczkę i rozbijamy. Rozbijamy, rozbijamy, rozbijamy. Do tego wlewamy naszą maślankę. Proszę bardzo, nasza maślaneczka. I dalej to, prawda, roztegowujemy razem.
I teraz do tej naszej całej tutaj, prawda, jajka i maślanki musimy wlać nasze masło. Teraz masło dlatego nie może być za gorące, bo jeżeli wlejemy to bardzo gorące masło do naszej maślanki i do naszych jajek, zacznie się już, zacznie niejako, te jajka zaczną się gotować już w tej naszej misce i to nie jest to, o co nam chodzi. To musi być cały czas masa, cały czas musi być płynne, nie może to być, prawda, z jakimiś tam grudami albo jakimiś innymi rzeczami. Także ja wezmę teraz moje masło. Nasze masełko już jest gotowe. Jak widzicie, jest to konsystencja płynna, ale nie jest ono takie, że się gotowało. Ono się tylko rozpuściło i to wszystko. Czyli teraz wlewamy nasze masło do tego naszego pojemnika z płynnymi rzeczami. Proszę bardzo. I mieszamy. Teraz, jak już to wszystko mamy fajnie wymieszane, to zaprzyjaźniamy. Znowu zapożyczę od kolegi z Kocham Gotować dwie konsystencje, czyli naszą stałą miskę ze stałymi składnikami i z naszymi płynnymi. Zalewamy to wszystko razem do kupy. I mieszamy. I teraz, jak już to wymieszamy, to już będziemy mieli naszą, prawda, masę na nasze, troszkę mnie się tu rozsypuje, ale to nie szkodzi. O, i teraz, prawda, mamy tutaj nasze te wszystkie rzeczy wymieszane i jak widzicie, nie wiem, czy to dobrze widać, ale są takie właśnie grudy w tym. To dobrze, że one są, bo te grudy właśnie one spowodują to, że nie będzie ten nasz, prawda, racuch, pancake, nie wiem, naleśnik, nie wiem jak to nazwać po polsku, bo u nas się tego czegoś takiego nie robiło. Na patelni się robiło zazwyczaj na oleju i racuchy takie były. Także jak już coś takiego mamy, no to możemy, prawda, wziąć patelnię. Ja już ją tutaj zacząłem przygotowywać. Bierzemy patelnię, rozgrzewamy do czerwoności. No nie, do czerwoności nie do końca, ale rozgrzewamy ją tak do pół czerwoności. Niech będzie. Do tego używamy też nasze, prawda, masełko, które wcześniej połowę tego masełka użyłem właśnie do tej mojej masy. I smarujemy naszą, że tak powiem, patelennę. Jak ona nam się tutaj fajnie zrobi. O! Nam się robi tutaj to sympatycznie.
Rozpuścimy i zaraz właśnie na to rozpuszczone, że tak powiem, na tą rozpuszczoną patelnię będziemy, prawda, kładli ten nasz miks cały. Dobra jest. I teraz kładziemy, prawda, nasze, że tak powiem, ciasto na patelnię. O. Teraz mamy, powiedzmy, takie trzy racuchy już rozłożone na patelni. Pierwsze racuchy zajmą Wam dużo dłużej, bo ta patelnia, ona jeszcze nie będzie do końca gorąca, chyba że ją dużo wcześniej sobie rozgrzejecie. Ale teraz właśnie mamy nasze, że tak powiem, borówki amerykańskie, które wkładamy normalnie sobie tutaj bezpośrednio na patelnię, na te nasze racuchy. O. I co? I teraz musimy poczekać, aż to nam się wszystko zaprzyjaźni. Musimy sprawdzać co jakiś czas, żeby one się nie przypalały. Także jeżeli nam się już jedna strona zrobi, przerzucamy to na drugą stronę i widzę się z Wami za chwileczkę, jak będę już, prawda, je miał gotowe. No dobra, słuchajcie, nasze pancakes już są gotowe, są usmażone. Tu, prawda, widać, wyglądają w ten sposób. I co? Nakładamy je teraz sobie, prawda, na talerzyk. O. I do tego, żeby było ciekawiej. A, co ja jeszcze zapomniałem Wam powiedzieć. Ja używam jeszcze ekstraktu z wanilii. Ekstraktu z wanilii i jeszcze jest jeden taki ekstrakt, którego ja niestety skończył mi się, nie zauważyłem, że mi się skończył. Jest to ekstrakt z Jacka Danielsa. <laughs> To jest, on takiego fajnego właśnie smaku nadaje. Też właśnie tym racuchom. I teraz tak, jak już mamy taki, prawda, gadżet zrobiony, co jest nam jeszcze potrzebne do tego? Syrop klonowy. Nie wiem, czy to można w Polsce dostać, ten syrop klonowy, ale jeżeli nie możecie tego dostać, można je jeść również z miodem, ewentualnie z dżemem. Syrop klonowy jest bardzo taki specyficzny, także Ja uwielbiam. <laughs> No jest słodki, bo syrop, prawda? Także to polewamy dookoła i po tych właśnie racuchach naszych, ja tego nie będę robił, niech Ania sobie sama to zrobi, bo idę jej to zanieść za chwileczkę. Także, no i jak już mamy takie, co jeszcze możemy użyć? Bitą śmietanę. Dla okrasy. Nie musi być wcale. Bita śmietana. I chociaż z jedną. Cyk. I tak wygląda, prawda, nasz cały zestaw śniadaniowy. Więc ja jej idę to zanieść. Życzę Wam smacznego i idę moją księżniczkę obudzić śniadaniem i pocałunkami. Na razie.